Siema, witam was w długo wyczekiwanym filmie na moim kanale, czyli w pierwszym odcinku serii Manhunt. Mój przyjaciel Matu będzie starać się mnie powstrzymać przed przejściem gry. Matu będzie mógł odradzać się w nieskończoność, ale gdy ja zginę chociaż raz, przegrywam cały challenge. Jednak gdy zabiję smoka, czyli przejdę Minecrafta, wygrywam. Od razu na wstępie muszę jeszcze powiedzieć, że cała seria jest mocno inspirowana youtuberem Tobiasz Gaming, więc po obejrzeniu tego filmu polecam wbić na jego kanał, bo robi bardzo dobre filmy. Jeszcze przed zaczęciem chciałbym zachęcić was do zostawienia suba na tym kanale i na kanale Matu, bo bardzo mnie to motywuje do kolejnych filmów. Wielu z was tego nie robi, dlatego zostaw suba, więc ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobra, już jestem na serwerze, można wbijać.
Dobra, dobra, dobra.
Siema widzowie.
Już jestem gotowy.
Dobra, no to co?
I szczerze, ta pelerynka ci nie pasuje.
Serio?
Do swojego skina.
No możliwe.
No dawaj.
Dobra, no to chłopie, czekaj. Trzeba znaleźć jakiś fajny lód. Kurde, tam jest dżungla, no to zarąbisty seed. Tam nie chcę iść. Ej, chłopie.
No, no.
Wioska! <laughs> Ej, to chłopie wioska jest.
Wioska, wioska, no ja.
Muszę iść, bo tam jest wioska.
Ej,
Jakby co to ja mam słaby movement. Dawno nie grałem.
Ej, ten kompas się chyba zjebał.
Jak?
Ten kompas mi do tyłu pokazuje, a ty jesteś przed tobą.
No musisz na mnie kliknąć.
Ale to ja biegnę za tobą.
Wybrać.
Ale no właśnie wybrałem ich.
A to nie wiem, to jeszcze raz.
No. Mama.
Gonisz mnie?
Nie wiem.
Kurde.
Na pewno coś zrobię. Tylko nie wiem co.
O kurde!
Ale...
Co ty tam masz?
Aha.
Ja nie chcę.
Chyba.
Kurde, jaki... Nie wiem. Co idzie? Okej.
O nie. No, <laughs>
No co?
nic.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
O kurde. Wiesz co, ja może stąd pójdę. Ja może stąd pójdę lepiej. O kurde! Ej, chłopie! Dobra. Ja nie wiem, co się stało. Ja pierdzielę, chłopie. O kurde. A, to chłopie. Po manhuncie.
O ja. Mm.
W sumie ja też to zabiorę. No i chłopie.
Dobra, co to jest? O. To masz lawę. To będzie zrobić lawę.
A ja nie mam nic. Nie wiem, gdzie ty jesteś. A masz tak przewalone. No, witam.
O kurde.
Ja cię teraz kręcę. Dobra, myślałem, że będziesz się bił. A chłopie, zamiana ról.
Dwa.
Kurde, ale że...
O.
No i chłopie. W sumie to sobie zostawię.
Oddasz moją siekierkę chociaż.
Nie no, chłopie, co ty?
I to jest pokojowy gracz, tak.
No dobra, ale to jest sobie manhunt.
<laughs>
Ty mnie chciałeś zabić wcześniej.
Mówiłeś, że jesteś pokojowym graczem. <laughs> No chyba.
No bo jestem. Dobra, ja sobie zbiorę jeszcze, nie wiem, tak trochę tego. I muszę znaleźć coś. Nie powiem ci co, bo pewnie będziesz wiedział, co chcę zrobić. Nie wiem, co z tym zrobić. A nie! Ej, widzowie! Ej! Dobra, nie. Nie wiem, co zrobię. Teraz zobaczyłem, co mam. Ile tego tu jest, ale nie ma tam tego, czego ja szukam.
Gdzie?
Co tu się dzieje? Ja pierniczę. Jakbyś ty to widział, człowieku.
Nie, wiesz, mnie nic na tym momencie nie zaskoczy, jak mnie chłopie milion creeperów goniło. No.
Widzicie to, widzowie? Widzicie to? Mam to. Ej, to jest takie mocne.
A jesteś pod ziemią. Jesteś pod ziemią.
Skąd to wiesz?
O, a czemu ten nick jest taki fajny? Piter. To, ej, nie znam jakiegoś Petera, to jakiś nowy nick.
Co jest taki cichy? No siema.
No.
No co?
Nie.
<laughs> Radiusz ucieka? <laughs> No co? Co ty już tak uciekasz?
<laughs>
No kurde, nie chcę się. No, aha. <laughs> Ja się cykam krzywe. No. <laughs> Ja pitole. Nie chcę mi się. Skąd ty miałeś perłę?
<clears throat>
<laughs> Co ty żeś zrobił? Ja po prostu ułomny, nie? Ale czemu ty się w ogóle nie biłeś? Wystarczyły dwa dobre kryty.
O kurwa.
Co?
<laughs> Co?
O co?
Co kurwa? Co?
Ja nawet nie wiem, gdzie ty żeś poszedł.
Co? A to sposób...
Odkryliśmy jakąś jaskinię.
A ja idę po... Ja... Nie wiem, ja idę inną stronę. I tam się trochę widzę. No, dobra.
A to chłopie, zaraz zobaczysz fajny komunikat na czacie.
Jaki?
Ale nie taki, co byś chciał zobaczyć.
<laughs> No to.
<laughs>
Taki, nie?
Nie wiem.
To... A ja nie mam nic.
To się przyda bardzo. To.
Tak, no to.
Ej, dobra. To się akurat przyda. Ale content będzie? Kurde, jak się da. Normalnie przez chwilę latałem. O kurde, nie wiem co to. Nie wiem co to, bo nie znam się na angielskim, ale...
Jak się nie <laughs>
<laughs> Cicho. Cicho tam. Kurde, nawet skoku nie potrafię zrobić. Spierdzielaj to. No spierdzielaj się, mówię.
Po prostu Piotrek w szkole.
Co? <laughs> Jakiej szkole, chłopie?
A, ty nie chodzisz do szkoły, nie?
No, ja gram w Minecrafta.
Przepraszam. A.
Okej. <clears throat> A kiedy pokoju dwóje w historii?
A, okej.
<laughs>
To nie wiadomo. Tylko żebym nie zepsuł, jak to znajdę. Dobra, chyba tu wysiadam i po prostu idę pieszo. Mam to, mam to. A dobra, bo to już mam to. Dobra, łatwo.
Mhm.
Kurde, tylko ja tu tak długo będę. Zazwyczaj jak się wejdzie... O kurde! Ej! Ej, serio? Ale już?
To już.
Nie, no. Dobra. Ale co jest grane w ogóle? No nie wiem, ich nawet nie widać, a oni kurde strzelają do mnie. Co to ma być? Muszę wejść jakoś od góry. O kurde, ej, dobra, to jest Bajora chyba. Bajora albo Kaczorka. Prawie spadłem. Co to jest w ogóle? <laughs> What the fuck? Ja pierdolę. Kurde, boję się, że on mi skoczy na ryj. O, ty tam spalisz. Ile ty masz życia? <laughs> Dobra. O kurde.
Nie.
Znaczy nie wiem w sumie, czy to jest aż takie OP. Nie, nie, czekaj. Nie, nie jest aż takie OP.
Ale mi...
Ale w ogóle co tam jest?
Dziecko zombie mnie goni i muszę uciekać przy tym.
Nie no, myślę, że fajny lód. Jak ja tu weszłem, widzę. Tam to ja nawet nie chcę iść, bo ja nie wiem, ja nigdy nie robiłem takich speedrunów.
I powiem ci jedną rzecz, ty chyba wygrasz, że ja się poddam. <laughs>
Ej, no ale czemu ty do mnie nie idziesz? Co to za owca? A ja możesz szukać portalu tyle czasu.
No po chuj wie, gdzie on jest.
Ja chcę normalnego Manhunta nagrać, a brat mi tu coś pod uchem śpiewa.
Mam
O kurde!
O, czekaj, czekaj.
Ej, bo gaz do mnie napierdziela z miliardowych kratek.
Ale nawet nie wiesz, co ja mam. Widzowie, widzieliście to? Ja pitole. Dobra, nie wiem, o czym my gadamy. Zacznijmy od tego, że widzisz, gdzie jestem. Dobra, masz tu chłopie to. Dobra, ja idę tam. Wróciłeś mi coś? Stefan. A, chyba nie. Ale nie dropnęła. Kurde. Ej, ile pałek mi teraz dropnie. Ej, dobra. Aha! Ten typ zdech. Dał mi coś fajnego. No dobra. Nie wiem, tu jest tylko jeden. Szukam więcej. Ale dużo ta forteca w ogóle.
Problemy Matu. <laughs>
Nie no weź.
Jak to się duszę, czasem chory.
Ej, kolejny manhunt to będzie z Kirolem chyba, ale... Ty Kirol, ale to już chyba nie dam rady, bo ja i Matu jeszcze ja mam szansę, bo ja trochę więcej gram od niego. Ale na przykład ja i Kirol to różnie. Ja z Kirolem mamy dosłownie 1 do 1 bicie się, albo nawet on minimalnie lepiej ode mnie.
No, jeden, jeden.
Ale on ma trochę słabszy movement. No i teraz nie grał długo, więc w sumie mam szansę jakieś. Ale ja też nie grałem za długo. Ja pierniczę.
Nie chce mi się.
Perły mi dropły. Kurde, raz mi dropły perły i teraz nie chcą dropić. Aha, albo ja wziąłem złoto.
Jesteś debilem. Debilem, nie chcę zrobić.
No dobra, tam jest biom demanowy, to ja w sumie mogę sobie nadrobić coś. Ej, perły mi drop! Ej, 10 pereł mam, dobra. Dobra, ci już chyba nic nie mają, więc możecie iść.
Okej.
Nie wiem, buty mi wzięli, wszystko mi wzięli, idźcie sobie. O, Enderman. Jak ja nawet gry pewnie nie zdążę przejść, a on już się poda. Powiem wam widzowie tak. On by się wyjebał, jakby on miał nagrywać Manhunta, on zanim by doszedł do Netheru, by się wyjebał chyba 7 razy. Kurde.
Nie wiem, próbuję. Co jest?
To był jakiś lek Aternosa. Ty miałeś takiego laga?
No.
Ogólnie Piotrek jest panem Piotrkiem, nie jesteś że jakiś serwer ten wynajął, więc musicie mu dowieść ten. Oglądalność dużą, żeby właśnie jakiś fajny serwer dla znajomych wydał. Wydał kasę prawdziwą.
Aha. Nie, dobra. Mógłbym to przejść, ale nie, on nie może tak. Ja mu tak nie dam. Dobra. Nie, no na jedynkę robię.
F3.
O, dobra. Tu zrobię to, to się przyda. Teraz patrzcie, to idzie. Kurde, ile? A dobra. No i mamy to. Dobra, mamy jeszcze takie coś. Już sobie widzowie trochę tu zbiorę tego. W sumie... Nie wiem. Jedzenia mi chyba starczy. Na razie perły sobie tak zrobię też. Ja pierdzielę! Co za typ?
Chodź, Piotr.
A jak on w ogóle się tu znalazł? Ej, w ogóle, co to kurde? Skąd ty masz takiego seta, człowieku?
Bo ja sprinta ją.
Ja pierdzielę. Ale zawału dostałem, na nie jak mi serce bije. Ja mam dobry movement, to mu uciekłem. Ja pitole. Zawału dostałem. Ej, dobra, chcesz się bić? <laughs> Ja nie mogę. No dawaj, dawaj, chciałeś się bić. Chciałeś się bić. Chciałeś się bić.
Nie chciałem, ja chciałem.
No
Nie chciałem.
kurde. Nie wiem, co tam będzie, ale idę tam. Ja pitole.
Czemu to?
<laughs> Brat się tak boi, że high idzie robić. <laughs> No chodź tu. Aha.
S chyba? Widzisz, stunowałem.
Aha. <laughs> O kurde.
<laughs>
No chodź tu.
Okej.
Już deda, już deda. No się potyka jeszcze. Ale mi się nawet nie chce go gonić. No chodź tu.
No chodź tu, chłopie. Dobra, nie wiem, on tam będzie coś robił, ja to mam gdzieś, ja już tam płynę. No nawet łódki nie ma to w sumie. Nie dogonimy.
Może mam.
Ja pierdzielę, widzowie. Co to jest?
Jak ktoś mi napisał.
Nie. Kurde, jakby nie to, to ja już przechodził grę, nie? Więc nawet nie wiem, jeszcze się dowiesz na Manhuncie, co ja mam. Ale ja zepsułem to. I teraz oczywiście nie ma tu zwierząt.
Jezus, Maria, odkryję dzisiaj.
Co jest grane w ogóle? Ja pier... Ej, serio? Zawału dostałem. Ej, przecież on się nie umie bić, to ja go zabiję na spokojnie.
Kurwa, dobra.
<laughs> Wiedziałem.
Piter, stój.
<laughs>
Zabijam go. Zabijam go.
Kurde.
Ale go robię mu dziecko.
Ej, dobra. Kurde, czemu to jest taka trawa?
Bo jest fajna. Zresztą specjalnie ustawiłem taką. Widzowie, widzowie, leci.
Kurde.
Loło ma. Loło ma.
Dobra, ja ci spierdzielam, chłopie. Kurde. S.
To niszczy.
S. O kurde. Dobra. Ja sobie trochę odpocznę.
Nie zjedz, nie zjedz. Nie zdąży zjeść. Masz mało. Jedzenie się je.
Kurde.
Nie czeka.
Widzisz? S. Ej, ale mi się załadowały bloki, myślałem, że on, nie wiem, zaraz tego... Kurde. Kurde, widzowie, co mnie atakują?
Ja tutaj wysoko.
Kurde, to jest tak wysoko, że ja się boję. <laughs> Dobra.
Pół serca miałem.
Serio?
No.
Chcemy cię dobić.
Oj.
Kurde. No i co? Dobra, chłopie, nawet moby cię biją. Czemu to jest tyle mobów w ogóle? Kurde. Przecież ty chyba nic nie masz. Kurde. Leżysz.
Nie, nie, nie.
On miał gonić mnie, a nie ja go, ale co się może zmienić?
Dobra widzowie, ja już serio tak przechodzę grę, bo już to <laughs> nagrywamy tak długo. Ej, delfiny, dobra. Ja biorę delfina. Dobra widzowie, ja mam delfina i już lecę do tego portalu. O, zawraca. I dobra, zapomniałem, że to są te... Kurde, to jest do minus 58 kratki. Ej! Ale fart życia. Czy ja bym tego nigdy nie znalazł, gdyby nie to.
Mhm.
Powiem ci tak, ten manhunt jest trochę za łatwy, więc wydaje mi się, że na kolejny nie będziecie musieli długo czekać. O, najszybsze chłopie znalezienie portalu. Ej, żebym się tylko nie wywalił.
Mm.
Mam wszystko, mam wszystko.
Ile ty jesteś kraty, chłopie?
Mówisz tak, jakbyś, nie wiem, miał jakieś łóżko.
Co?
Mówisz tak, jakbyś miał jakieś łóżko postawione i szedł w moją stronę. Ale nie wydaje mi się, żeby pomyślał o tym.
Ja. Mam IQ. I...
Ja pier... Ja nie przeklinam, nie jestem taki. Ale kurde ludzie. Kurde, tylko ja nie umiem strzelać z łuku w Minecrafcie.
Pada.
Znaczy dobra. Zależy. Nie, tylko tu nie leć.
I znowu dedam, pozdro. Tym przeżyję. Ej, ja się kolego wywalam.
Serio?
No.
No. Nie wiem, co ty robisz nawet, że ty się chcesz wywalać.
Kurwa, ja nie wiem, przed tym się...
O kurde widzowie. Ja pierniczę. Dobra, spanikowałem sobie. Już prawie.
Co?
Co jest kurde? Ej, ja nie wiedziałem, że ty serio tak umiesz. Dobra, na serio miał łóżko. A dobra chłopie, smog już perczuje. Ja pierniczę. Nie no, to fajny smok. Ja tyle czekam na percha. On mnie wywala.
Dobra, z łuku go zabijam. No ile on ma HP? Ostatni strzał. O kurde. I Matu wszedł.
I always come.
No nie no. Strzały mi się skończyły. Ja pierniczę. Matu przyszedł do tego. Mi się strzały skończyły. Dobra, nie. Dobra. Skąd ty się tu wziąłeś w ogóle? Dobra, weź mnie zostaw, chłopie. Ale dobra, jest, przeszedłem grę. Dobra. Weź się zostaw, człowieku, ja w grę chcę przejść. Dobra. Jest, ukończone, dobra. Skończyliśmy to. Widzowie, wyczekujcie kolejnej edycji, z tym razem z Kirolem. To będzie mocne na pewno. Bo teraz to ciężko było, bo Matu w sumie wszystko musiał ogarniać. Ale tak to jedna osoba będzie musiała mnie cały czas chase'ować. A więc wydaje mi się, że nie musicie długo czekać, tak myślę, maksymalnie miesiąc. Więc z mojej strony byłoby to na tyle, więc siema. Koniec Manhunta, chłopie.